No to idź do pijanki, jak tak jest. Kurwa, Cezary, przestań mnie wkurwiać, bo powiem ci tak, Cezary, jesteś największym, kurwa, plotkarzem tutaj i ty kurwa, podniecasz się tym wszystkim. Idź, kurwa, zrób pijance, kurwa, laskę i wszystko. A nie tu przychodzisz, kurwa, i tego. I się podniecasz, pijanka i pijanka. Jak małe dziecko. Ile ty masz, kurwa, lat? Jak małe dziecko się, kurwa, jarasz pijanką. Pijanka to mógłby cię, kurwa, wiesz, kupić i sprzedać dwa razy. Mógłby cię kupić i sprzedać, nawet byś nie wiedział kiedy. Zabili. To trzeba było, kurwa, zrobić wszystko, żeby go nie zabili. A ty się tam, kurwa, fastrygowałeś pod niego, jak kurwa, ja, wiesz, prawa rączka, lewa rączka, a teraz zabili go. No i chuj, zabili. No i co zrobisz? No i co zrobisz, kurwa? Teraz żeście się, kurwa, kapnęli, że go zabili. Patrzcie. Jacy to, kurwa, się teraz sztywniaki porobili, wszyscy, kurwa, prawilniaki. No to zapierdalajcie, rozwiązujcie zagadki nieśmiertelności. Jak jesteście tacy prawilni, kurwa, że zabili go. Ale co ja cię obrażam, zachowujesz się jak małe dziecko, kurwa, jak plotkarz, do tego jeszcze, kurwa, jakbyś miał 17 lat, jak Boga kocham. Wiesz, przychodzisz tu, podkurwiasz mnie od czasu do czasu, wiesz, co ty sobie myślisz, że kim ty, kurwa, jesteś, że tu jesteś jakimś, kurwa, wyznacznikiem internetu, że ty tutaj jesteś jakiś, kurwa, typ, co tu, kurwa, umie to zagrać to czy tamto. Wiesz, toleruję cię, bo cię toleruję, ale powiem ci tak, że no chętnie, kurwa, a zresztą co tu gadać. Szczujesz, idziesz, łazisz, szczujesz tu, szczujesz tam. Kurwa, jakim trzeba być człowiekiem, ja pierdolę, skąd się tacy ludzie biorą, to nie mam pojęcia. Tak, ale kim ty, kurwa, jesteś? Pasztet, jakimś, kurwa, zjebanym pasztetem siedzisz gdzieś, kurwa, teraz w pokoju z wygaszonym świetle, kurwa, albo w piwnicy i tu będziesz wyjaśniał. Ty se możesz wyjaśnić podwórko swoje. Zapal sobie żarówkę na podwórku i wtedy wyjaśnisz, no. Jakbym was tak, kurwa, tych wyjaśniaczy zobaczył, to jak Boga kocham, kurwa, tylko by trzeba było wziąć, kurwa, po piątce i na karuzelę, kurwa. Tacy wyjaśniacze, kurwa. I na karuzelę do Wesołego Miasteczka, kurwa.